Tu tylko króciutko przerzucę. Otóż tutaj mamy cały, pokazujemy to jako dokumentację. Wszystkie te elektrownie mamy przebadane z punktu widzenia ich awaryjności, ich wydajności i ich zagrożeń. Otóż, proszę Państwa, na dwadzieścia siedem zakładów energetycznych atomowych niemieckich, których średni, la, średni czas życia wynosił dziewięć przecinek jeden, dziewiętnaście lat, dziewiętnaście przecinek jeden lat. Niemcy mieli pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery awarii po stronie plutonu. Te awarie były kryte z funduszu wojskowego. Wszystko to było utajnione. No teraz pani Merkel musiała to pokazać, dlatego nagle przyjęła kierunek, że będziemy odnawiać węgiel. No tylko ten węgiel w takiej ilości też trzeba przygotować przez wiele lat. Także tam się w tej Niemcy się miotają między ścianami. pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt jeden awarii po stronie plutonu. To przeraża w ogóle. Co się z tym dzieje teraz? A no to tam to się dzieje, że my mamy elektrownie jeszcze dalej zagrażające, nawet te wyłączone. Tutaj jest <laughs> obrazek, który znany jest panu naszemu szefowi. To jest elektrownia atomowa przerobiona na Disneyland. No, pokazujemy to jako przykład zastosowania elektrowni atomowych na przyszłość. Tu wkraczamy w nasz, naszą tematykę.
Promieniowanie, gdzie pan Promieniowanie, gdzie pan schowa, panie profesorze?
Proszę. Promieniowania, nie wiem jak z tym promieniowaniem jest, natomiast wiemy, co się dzieje wokół elektrowni atomowych z promieniowaniem, którego nikt nie wie, skąd to pochodzi. Mianowicie w, w obszarze o średnicy trzydzieści kilometrów od każdej elektrowni atomowej zachorowalność dzieci na białaczkę jest dwadzieścia razy większa niż w tle, niż w otoczeniu. Niemcy to nam podali sami.